Siema, witajcie na kanale Red. Dzisiaj gramy w Liquidators. To jest ta seria, o którym wam opowiadałem, gdzie to są jednoodcinkowe gameplaye z różnych gier. Więc zanim zaczniemy odcinek, opowiem wam, o co chodzi w tej grze. Jesteśmy trzema śmiałkami, którzy postanowili wejść do bloku numer cztery w Czarnobylu, na dzisiejszej Ukrainie, gdzie doszło do wybuchu reaktora numer cztery. Naszym zadań-, nasze zadanie jest proste. Wejść, zakręcić wodę i uratować świat, więc no, lecimy z odcinkiem. Na wstępie tego filmu chcę wam powiedzieć, że nie przejmujcie się moim głosem, ponieważ nagrywałem o dwudziestej drugiej, więc no... Musiałem być cicho, plus jeszcze mi gardło siada. Ale dzisiaj jest ok, więc zapraszam do oglądania.
There has been a nuclear accident in the Soviet Union, and the Soviets have admitted that it happened. The Soviet version is this. One of the atomic reactors at the Chernobyl atomic power plant near the city of Kiev was damaged, and there is speculation in Moscow that people were injured and may have died. The Soviets may have been fairly quick to acknowledge the accident because evidence in the form of mild nuclear radiation had already reached beyond the Soviet borders to Scandinavia.
Radio transmission, connected and working. To summarize, you've been chosen because of your expertise in locating valve systems, and reaching those water tanks are our last hope in containing this disaster. If you don't drain those water tanks, a steam explosion will create a radioactive fallout that will render Europe uninhabitable. It is a perilous journey to those valves, and if anything happens to you, we will guarantee your families are taken care of in your stead. Your country and I thank you for your selfless service. It's up to you three now.
Także jak widzieliście z, wiado- z wiadomości, z ogólnie świata, co się stało, więc no nieciekawie będzie. Cała Europa została za, za, zalana tym całym świństwem. Tak jak widzicie, naszym zadaniem jest zakręcić po prostu kurki z wodą, jest ich czterech, więc no będzie się działo, więc i to są nasi trzy śmiałkowie, więc zacznijmy klasyka od prawej strony, bo ja jestem praworęczny. Valerii Bestov-Polf. Nie wiem, będę kaleczyć. Najprawdopodobniej to jest chyba zawód. Ten. Jest ten. Eee, jak to się mówi? Że no jego zawodem jest zwiedzanie, eksploracja jaskini. Dlaczego go wybrałem? No w sumie z jednego powodu. Czytałem, zanim czy, ogólnie zacząłem grę tą, to O, przy, ogólnie przed nagraniem sprawdziłem, jak działa cały kontrol, więc no... Wiem. I on potrafi, tylko on potrafi się kłócać ze wszystkich. I to są nasze główne zawory. Tak, yy, powiem wam, przyznaję się od razu bez bicia, że zanim zac- zacząłem, były dwie próby. I już wam mówię dlaczego. <laughs> Podczas nagrywania zobaczyłem, że w ogóle dźwięk się nie nagrywał. A uwierzcie mi, że tu dźwięk jest bardzo ważny. I patrzcie, to jest to, co lepiej w tego nie podchodzić w ogóle. Bo to jest jakby stopiony beton z całym uranem, wodą.
Your father's on the line. He was insistent on having a quick word with you. Valery, I wanted to say that I'm very proud of you. I'm honored to have you as my son. The state does not deserve you.
Także widzieliście, co się stało. Jeżeli jest zbyt wysokie jakby promieniowanie, to strzela nam lampka.
Comrade, pressure readings are bubbling out. Bought us some time from another meltdown.
I tu już się szczerze kończy moje całe doświadczenie z tą grą.
Find a way to fix the drainage valve.
Bo na tym etapie dowiedziałem się, że w ogóle nie nagrywa się nic. Ale tak co jak co, do... ten filmik pojawi się najprawdopodobniej już... Wow, wow, wow! I widzieliście, tak się kończy w ogóle zapatrzenie się i zagadanie się. Weszłem w to stopione coś. Teraz mam ze stu mam dziewięćdziesiąt trzy tylko, więc no... Źle jest, bardzo źle. <clears throat> Przepraszam w ogóle za moje gardło, ale... No, gdzie coś się z moim gardłem dzisiaj dzieje. Dlatego miałem to nagrywać dzisiaj, znaczy w piątek, ale nagrywam to dzisiaj, nie? Ogólnie tak, powiem wam, że też jeden widziałem też na gameplayach z Stopy Słonia, pokażę wam, jak to wygląda, że bardzo dużo typów umierało tam. I to jest tak, że jak my go stracimy, to jest no dla pewna śmierć, to jest dla ogólnie dla wszystkich, bo on jest najważniejszą rolą, więc no. Także dobra, zwiedzamy dalej. Aha. Dobra, otworzyliśmy sobie właz. A tu są drzwi. I wiem, że tu się coś zalewa. Wiem, troszeczkę jakbym to już ogrywałem to, ale no nic nie poradzę wam niestety na to, że dowiedziałem się, że wszystko się zepsuło. Także teraz odpalamy wodę. I tu się już kończy cała moja wiedza odnośnie tej gry. A i teraz będę musiał to ściszyć podczas montowania, nie ma bata we wsi. I trochę tu zepsułem już akcję. Dobrze jest.
Dobra, udało się nam wyjść z tego cało. I teraz już wam pokazuję. To już jest ostatni zawór.
Great, combat. We're almost there.
Za chwilę wam coś poka- pokażę coś, że... No, żywi, zdziwicie się wszyscy. Ale ogólnie wam powiem tak, że gierka nie jest zbyt zła. Fajny klimat, taki jakby retro, chociaż że... No nie wiem. I teraz już wam pokazuję ostateczne stopę słonia. Tam musimy się dostać, ale nie przedostaniemy się ze względu, że tam jest stopa słonia. Więc no... Widzieliście, tak jest, że w ogóle nie można tylko prawie, że podchodzić, nie? Więc no... Jak będzie jakiś moment, to wam pokażę. Postaram się jakoś pokazać. Postaram się jakoś pokazać. Fuck, fuck, fuck. Jest źle. Jest bardzo źle. O, tu jest drabina jakaś, dobra. Jest gitara. Jest drabina, ale apteczka by się przydała. Czekajcie chwilę. Dobra. Tu chyba będziemy... W... Tak, tu będzie, będziemy... W... Dobra. Lecimy. O, tam jest ta stopa słonia. Uwierzcie mi, że no może zbytnio... O, tu jest kolejna drabina. Dobra, chodź. Nie wiem, coś mnie... A, dobra, coś mnie zahaczyło. Jest! Dobra, i tu już... Dobra, zakręcamy to. Tak, zakręcamy to.
Excellent job, combat. Amazing work. We have the final area left.
Teraz byle, żeby go nie stracić, bo... No widzicie, że życia zbytnio dużo już nie mamy. Mamy już osiemdziesiąt dwa procent, osiemdziesiąt dwa maksymalnego dawki promieniowania. Drzwi są. Dobra, chodźmy tutaj. O, jest apteczka, dobra. Czekajcie, no postawię... Widzicie, tam jest ta stopa słonia, ale no... Dobra, po prostu wkleję tą stopę słonia, jak to wygląda. Tylko że teraz bez światła jestem w ciemnej dupie. Naprawdę. Jest światło. Ha! O wilku mowa. A, i teraz tu jest otwarte. No to chyba już trzeba wracać do tego pomieszczenia tego głównego. Tu się otworzyło, tak. Otworzyło się już nam te cztery zawory. No i idziemy.
I wiecie co, to jest chyba tak, że teraz jesteśmy, my jesteśmy pod tą stopą słonia już. Tak, my jesteśmy pod tą, teraz chyba stopą słonia jesteśmy. Aha, okej, okej. Więc no, nieźle. Tylko dobre pytanie, czy mamy iść jakby w górę, czy co? Nie wiem. Chodźmy może w dół. Nie wiem. Szybko zeszliśmy. Potem będzie chyba najgorzej wejść tam. Czy zobaczę, zobaczę jaka to jest głębokość. Eee, sza, szału nie, tak za bardzo zbytnio szału. Jezu, jak się wystraszyłem. A, i chyba... Chyba, wiecie co, chyba teraz wrócę do punktu startowego, chyba. Tak, wróciłem do punktu startowego, więc no jeszcze raz jeszcze na dół. Ale tu jest jakby, no, skądś tu jest promieniowanie, bo jest me metr, czyli medium. Więc no... Ogólnie jakbyś tak ktoś zadawał sobie pytanie, dlaczego nie wstawiałem też tych scen, gdzie ginąłem, to... Padało dużo nie tych niecenzuralnych słów, więc no, wolałem to już uniknąć cenzurowania sobie tyle. Więc no... No co, dowalić tam, to idziemy dalej do przodu, nie? O Chryste, Panie Boże. Czekajcie teraz. Uff! Fuck, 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 fuck!
Nie, fuck, straciliśmy go, fuck, nie. Dobra, ale nie, jest spokojnie. Bo chyba już tam nie, trzeba, nie ma żadnego etapu z kucaniem na szczęście. Jezu, to jest głupota, straciliśmy go. Dobra, weźmy teraz go.
We lost contact with him. As much as I regret it, High Command recommends not going after him. But as your superior, I allow you to do so if you have the opportunity.
Pytanie, mogę sobie wezwać tu windę tylko? Dobra, mogę sobie wezwać windę na szczęście.
We might be able to treat him at the hub area if you drag him there. The choice is up to you.
I wiecie co, chyba tamte, gdzie zaczęliśmy wypompowywać, to jest chyba ta właśnie stop, stopa słonia. Pod tą stopą słonia jesteśmy chyba teraz. Jakby nie... A, dobra, ta winda już przyjechała. Teraz proszę na dół. Ogólnie to jest o dziwo ta dziwne, że jakby... Tu w ogóle jeszcze coś jak prąd działa. To jest najdziwniejsze. Ale wiecie co, spróbujemy, bo tam było mówione, że można go ocalić jeszcze. Więc spróbujemy go ocalić. Więc no... Spróbujmy go ocalić. Przecież jest utopiony raczej, więc no wątpię. Więc no lecimy. No w połowie drogi, żem zasłabł. Czyli dobra, to nieważne, za chwilę go odratujemy. Czyli tak tu się urwało. Dobra. Jakby ta się... Dobra, ja nie mogę. Tu więcej, bardziej jest więcej troli niż... Nie, wiecie co? Nie, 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 go, nie biorę go, nie biorę go jeszcze. Czyli czekajcie, bo teraz już... Dobra, jakby teraz tu trzeba iść. Tutaj. Tu. Dobra, jesteśmy już przy pierwszym... Dobra, jesteśmy... Dobra, chyba to już jest... Koniec? A, teraz wodę odpompowujemy, dobra. Czyli teraz musimy się udać gdzie? Tam. Nie wiem...
Jak stracę kolejnego, to ja się uśmieję. Dobra, dobra, jest. Jezu, ja to debilem jestem dzisiaj. Dobra, teraz przejdźmy sobie tu powolutku. No nie powolutku, teraz szyb, szybkim krokiem przejdźmy. Dobra, jest szansa, żeby go odratować jeszcze, jest szansa. A to, to już? No dobra. No to bierzemy go i uciekamy stąd. No, jak on powiedział, że teraz mamy, no, wychodzić, no to wychodzimy stąd i tyle. Czyli tak, to jest tutaj. A, i tu już wody nie ma. Czyli jakby, no, uratowaliśmy cały świat przed katastrofą. Więc no... Szybki odcinek będzie dzisiaj. Więc dobra, więc oddajemy go... Mi, e, ten. Teraz jak zakończyć misję? Mm. A, to już. Jak widzicie, to jest chyba filmik, gdzie jakby no ludzie wy, wy, wiwatowali, byli szczęśliwi, że udało się zapobiec katastrofie w ogóle tej największej. A, i teraz pokazują nam zdjęcia tych ogólnie wszystkich bohaterów świata.
A ja wam dziękuję za oglądanie filmu. Widzimy się już w kolejnym odcinku, więc pa, siemanko i cześć. I przypominam o subskrybowaniu mojego kanału, więc siema, cześć!